Od zeszłego miesiąca Włochy niespodziewanie mają nowego ministra kultury. Gennaro Sangiuliano musiał się podać do dymisji, kiedy wyszło na jaw, że mianował swoją kochankę doradczynią do spraw organizacji wydarzeń, w związku z czym prokuratura oraz tamtejszy odpowiednik Najwyższej Izby Kontroli sprawdzają teraz, czy doszło do sprzeniewierzenia środków publicznych. I kiedy mówię, że do zmiany doszło niespodziewanie, to używam tego słowa, no bo dymisja wcale nie była natychmiastowa. Opinia publiczna dowiedziała się o tej sprawie jeszcze w sierpniu, gdy ta kobieta sama poinformowała o tej nominacji na Instagramie. I ministerstwo najpierw zaprzeczało. Ale gdy ta sama kobieta opublikowała też potwierdzające jej wersję zdjęcia dokumentów, wycieczek i tak dalej, no to szef resortu musiał w końcu przyznać, że to prawda, chociaż w telewizyjnym wywiadzie ze łzami w oczach zarzekał się, że po pierwsze stanowisko nie było opłacane, a po drugie premierka Giorgia Meloni odmawia przyjęcia jego dymisji. Skandal urósł jednak do takich rozmiarów, że kilka dni później Sangiuliano ostatecznie stracił jednak pracę. I to aż dziwne, że stało się to dopiero teraz, bo minister dostarczył wcześniej naprawdę sporo powodów, żeby wymienić go na kogoś innego. Dziennikarze doliczyli się, że w rzeczywistości miał aż 16 doradców spoza resortu. Niektórzy dostawali pensję, jak znana dyrygentka, która zgarnęła 30 tysięcy euro. Inni mieli pracować za darmo, ale niewykluczone, że mieli na przykład dostęp do dokumentacji niejawnej, bo wiadomo, że dokładnie tak było z tą kochanką. Wiceminister w tym resorcie został oskarżony o kradzież XVII-wiecznego obrazu, <laughs> chociaż do dymisji musiał się podać z innych powodów, no bo wyszło na jaw, że wbrew prawu prowadził prywatną działalność i przyjął 300 tysięcy euro na podstawionego słupa. Tego wiceministra z jego szefem łączyła miłość do książek, bo obaj mieli kolekcje liczące po kilkanaście tysięcy tomów i w dodatku minister Sangiuliano w czasie obejmowania stanowiska chwalił się, że sam napisał ich 18. Ale gdy został jurorem w najbardziej prestiżowej włoskiej nagrodzie literackiej, no to podczas gali jej wręczenia niechcący wyjawił w telewizyjnej transmisji na żywo, że nie czytał żadnej z nominowanych pozycji. Dlaczego więc Giorgia Meloni nie chciała go do tej pory zdymisjonować, a podczas afery z kochanką początkowo nawet broniła go publicznie? No, być może dlatego, że minister pozwolił jej spełnić jedno z życiowych marzeń, czyli otworzyć państwową wystawę Tolkiena. Bo tak się składa, że autor Hobbita i Władcy Pierścieni jest niezwykle ważny nie tylko dla samej premierki, ale też dla całego środowiska, z którego się wywodzi, czyli dla włoskich faszystów. I przyjrzyjmy im się bliżej. Jedną z najbardziej znanych skrajnie prawicowych grup w kraju jest CasaPound. Jej symbol to jest widziany z góry żółw z takimi czterema strzałami rozrysowanymi na skorupie. I teraz uwaga. Na manifestacjach członkowie tej grupy powiewają czerwonymi flagami, które mają w środku biały okrąg, a w nim właśnie to zwierzę rozrysowane na czarno. Więc jeżeli kojarzy wam się to z jakąś inną flagą, którą mieliśmy okazję bliżej poznać nad Wisłą między 39 a 45 rokiem, to nieprzypadkowo.
Ta grupa z pompą obchodzi dojście Mussoliniego do władzy. Jej członkowie na wystąpieniach publicznych zawsze robią ten faszystowski salut. Ich młodzieżówka za swoją flagę przyjęła symbol przedwojennej brytyjskiej Unii Faszystów. A nazwa tej organizacji, CasaPound, wzięła się od nazwiska Ezry Pounda, czyli takiego poety, który co prawda był Amerykaninem, ale w pewnym momencie przeprowadził się do Włoch, spędził tam wiele lat, wychwalał Mussoliniego, a w czasie wojny specjalnie na zamówienie faszystów nagrywał propagandowe anglojęzyczne audycje dla włoskiego radia, w których przekonywał alianckich żołnierzy, żeby złożyli broń, poddali się, wrócili do domu. Zresztą później był z tego powodu sądzony przez Amerykanów za zdradę. Więc CasaPound oznacza dom Pounda. I ten dom jest tam nie bez powodu. Chociaż na różnych etapach działalności ta grupa różnie się identyfikowała, raz jako ruch społeczny, innym razem jako partia polityczna, no to w rzeczywistości zaczynała jako zwykła ekipa skinheadów, która zeskłotowała wielką, sześciopiętrową kamienicę w centrum Rzymu, bardzo, bardzo blisko głównego dworca kolejowego Termini. No więc właśnie stąd wzięła się nazwa, od tego domu, od tej kamienicy. Władze miasta swoją drogą wielokrotnie zapowiadały eksmisję, no ale w styczniu tego roku grupa świętowała dwudziestolecie zajęcia tego budynku i jak na razie nic nie zapowiada, żeby miała go opuścić. Dla osób, które nie wiedzą, bo wyobrażam sobie, że nie wszyscy są na bieżąco z taką terminologią. Squat to jest po prostu pustostan, który jest samowolnie zasiedlony przez jakąś nową grupę lokatorów. I z reguły takie inicjatywy są kojarzone z jakimiś lewicowymi grupami, przede wszystkim oczywiście z anarchistami. Więc kiedy w 2008 roku mój kolega z Rzymu powiedział mi, że koło jego domu jest faszystowski skłot, no to pomyślałem, że to jest w sumie dość ciekawy temat, fajny pomysł na reportaż, no i pojechałem tam spotkać się z tymi ludźmi. Ostatecznie nic z tego reportażu nie wyszło i zresztą dziś uważam, że bardzo dobrze, bo po prostu wtedy warsztatowo nie byłem na to gotowy i nie uniósłbym tego tematu. Ale mimo wszystko udało mi się wejść do środka, miałem okazję porozmawiać trochę z ludźmi, którzy tam działali. I dobrze pamiętam, że w tym wejściowym korytarzu ściany pokrywają takie wielkie, kolorowe litery. Tam są wypisane nimi po prostu nazwiska osób, które są ważne dla tych ludzi z CasaPound. No więc są oczywiście takie osoby jak Mussolini albo Franco, czyli hiszpański dyktator. Jest Julius Evola, który był głównym ideologiem włoskich faszystów. Jest Oswald Spengler, czyli taki niemiecki filozof, którego prace o zmierzchu zachodniego świata były inspiracją dla nazistów. Jest Wagner, jest Leni Riefenstahl i tak dalej. No, cały pakiet, który możecie sobie wyobrazić. I w samym środku tej zbieraniny jest właśnie Tolkien.
Co jest dużo bardziej znaczące niż się wydaje. W 2011 roku działacz skrajnej prawicy udzielający się w toskańskiej, w tym przypadku filii CasaPound, bo teraz ta organizacja się rozprzestrzeniła na całe Włochy, no więc w 2011 roku zamordował we Florencji dwóch senegalskich imigrantów i ranił kolejnych trzech, a później otoczony przez policję na końcu zastrzelił siebie samego. I zamachowiec nie zostawił żadnego manifestu ani niczego w tym rodzaju, ale wcześniej opisywał swoje poglądy w esejach poświęconych właśnie Tolkienowi. Jeden z jego tekstów, zatytułowany Frodo Baggins, bohater, który zawiódł, pojawił się w antologii zebranej przez Gianfranco de Turrisa. De Turris to jest sekretarz fundacji Juliusa Evoli, czyli właśnie tego wspomnianego wcześniej włoskiego filozofa, tego, którego nazwisko jest w CasaPound. On był jednym z takich ideologów państwa Mussoliniego, <laughs> chociaż może warto zaznaczyć, że na pewnym etapie w ogóle uznał go za zbyt miękkiego, więc zaczął się udzielać po prostu w III Rzeszy, co dużo mówi o tym, z kim mamy do czynienia. No więc de Turris to jest sekretarz jego fundacji, a równocześnie przez kilkanaście lat przewodniczący włoskiej Nagrody Literackiej imienia Tolkiena. Więc skąd to absurdalne połączenie? No, po II wojnie światowej Włochy były krajem co prawda politycznie bardzo konserwatywnym, ale popkulturowo bardzo lewicowym. Młodzi faszyści nie mieli żadnych dzieł, które byłyby nośne, albo nawet chociaż zwyczajnie atrakcyjne, żeby przyciągać większą publiczność. Aż w 1970 roku na rynku pojawiło się właśnie pierwsze tłumaczenie Władcy Pierścieni. Przedmowę do tego włoskiego wydania napisał Elmire Zola. I to był bardzo sprawny pisarz. Dowodem może być na przykład to, że w 1956 roku w kategorii debiut zgarnął dokładnie tę samą literacką nagrodę, z której teraz ministrowi kultury nie chciało się czytać nikogo z nominowanych. No więc ten pisarz, jak mówiłem, napisał przedmowę i przekonywał w niej, że książki Tolkiena są opowieścią o tym, jak przeciwstawiać się nowoczesności, która dąży do zniszczenia piękna i że opisują naszą codzienną walkę. Więc miejscowi faszyści odczytali to jako drogowskaz. Niedługo później, niedługo po wydaniu tej książki, młodzieżówka partii założonej jeszcze przez byłych urzędników Mussoliniego zorganizowała pierwszy tak zwany obóz Hobbita, czyli dosłownie letni festiwal muzyki, fantastyki i tradycyjnego folkloru. I jak to połączenie wyglądało, można zobaczyć na przykład na archiwalnych zdjęciach. Na jednym z nich zespół, który nazywa się Drużyna Pierścienia, co jest oczywiście nawiązaniem do Tolkiena. No więc ten zespół gra na scenie udekorowanej czerwoną flagą z białym kołem, w środku którego widnieje czarny krzyż celtycki. I jeżeli sama ta symbolika nie jest już wystarczająca, no to można dodać, że największym hitem tej grupy muzycznej była piosenka Il domani appartiene a noi, czyli jutro należy do nas. I prawdopodobnie, jeżeli interesujecie się kinem, to ten tytuł gdzieś wam się kojarzy. W kabarecie z Lizą Minnelli w roli głównej to jest utwór śpiewany przez młodego członka Hitlerjugend, który zapowiada zwycięstwo nazizmu.
I oczywiście, jak wiedzą wszyscy, którzy oglądali albo broadwayowską sztukę, albo właśnie jej filmową adaptację, no to oba dzieła są otwarcie antyfaszystowskie i ta piosenka miała być przestrogą, ale akurat ten konkretny utwór bardzo na poważnie od lat coverują liczne neonazistowskie zespoły z praktycznie całego świata. I we Włoszech piosenka Drużyny Pierścienia stała się hymnem tej faszystowskiej młodzieżówki, która w ogóle zorganizowała ten obóz Hobbita i też późniejsze jego edycje. I w 1993 na kolejnej właśnie takiej edycji tego festiwalu pojawiła się członkini tej organizacji, czyli 16-letnia wówczas Giorgia Meloni. W swojej autobiografii sprzed 3 lat kilkukrotnie odwołuje się do Tolkiena i wypisałem sobie tutaj na telefonie kilka cytatów, więc się będę nimi posiłkował. Na przykład pisze tak. Cóż, świat zapowiedziany przez lidera Beatlesów nie jest moją utopią. Tu pozdrowienia dla Przemysława Babiarza. I kilka linijek dalej cytuję Foromira, czyli jednego z bohaterów Władcy Pierścieni, tu konkretnie tą jego taką słynną wypowiedź z dwóch wież. I pisze tak. Wojna jest niezbędna, aby bronić naszego życia przed niszczycielem, który zjadłby wszystko. To jest w odniesieniu do tej utopii Beatlesów o świecie bez wojen. No więc Meloni pisze tam też między innymi, że jej ulubioną postacią był Sam, za którego się ciągle przebierała, że razem z przyjaciółmi odgrywali w parku sceny z książek, że o tych całych spotkaniach mówili, że to są wyzwania rogu Boromira, jeżeli ktoś czytał, to wie, o co chodzi. No i oczywiście, że cały czas słuchali tego wspomnianego zespołu Drużyna Pierścienia. Ale jeżeli wydaje wam się, że to są jakieś wspomnienia z dzieciństwa albo może ewentualnie z lat nastoletnich, to nic bardziej mylnego, bo to cały czas zajmuje jej myśli. Kiedy w 2008 roku Berlusconi mianował ją w swoim rządzie ministrą do spraw młodzieży, no to w pierwszym wywiadzie po złożeniu przysięgi mówiła w Rai Uno, czyli w po prostu tamtejszej telewizyjnej jedynce, że władza nie skorumpuje jej tak jak pierścień. Co dla osób, które znają dzieła Tolkiena, jest oczywistym odniesieniem. W tym samym zresztą roku Corriere della Sera, czyli najważniejsza włoska gazeta, poświęciła jej całkiem spory tekst w swoim takim specjalnym ilustrowanym dodatku i otwierało go wielkie zdjęcie, na którym stoi w tle figurki Gandalfa, którą podobno cały czas trzymała w swoim gabinecie w ministerstwie. W 2022 roku, na ostatnim wiecu kampanii wyborczej, która ostatecznie wyniosła ją do władzy, wodzirejem był dokładnie ten sam aktor, który dubbingował po włosku Aragorna, a po ogłoszeniu wyników jej siostra zapowiedziała, że jako Sam będzie towarzyszyć Giorgi Frodowi w podróży do Góry Przeznaczenia. Będąc jeszcze w opozycji, Meloni wychwalała Putina. Mówiła, że jest obrońcą europejskich wartości, obrońcą chrześcijańskich wartości itd. Ale kiedy została premierką, już po pełnoskalowej inwazji, to zmieniła front. Wzięła stronę Ukrainy i bardzo przekonywała do jej dozbrojenia. Problem w tym, że duża część skrajnej prawicy we Włoszech jest bardzo mocno proputinowska, więc musiała im jakoś wytłumaczyć tę woltę. I żeby to zrobić, <laughs> znowu sięgnęła do Tolkiena, który, pamiętajmy, jest popularny po prostu w tym środowisku, i znowu cytowała Faramira z tej sceny w dwóch wieżach.
Nie kocham lśniącego miecza za jego ostrze, ani strzały za jej szybkość, ani wojownika za zdobytą chwałę. Kocham tylko to, czego bronię. W ten sposób tłumacząc, że no po prostu nie mają wyjścia. Żeby obronić Europę, muszą wziąć stronę Ukrainy. I to podziałało. Duża część jej zwolenników w dalszym ciągu jej ufa. Dlatego, kiedy w zeszłym roku w drodze do właśnie Kijowa zrobiła przystanek w Warszawie i ówczesny premier Mateusz Morawiecki zabrał ją do Paradoksu, czyli dla osób, które nie znają Warszawy, to jest taka kawiarnia, gdzie się spotykają miłośnicy karcianek, RPGów, planszówek, no generalnie rzecz biorąc miłośnicy fantastyki, no to <laughs> wybór miejsca mógł wtedy niektórych polskich komentatorów śmieszyć. Ale w rzeczywistości to był doskonały gest, no bo to, że włoską premierkę usadzono pod mapą Śródziemia, obok samego Mordoru, musiało na niej zrobić doskonałe wrażenie. No i tak właśnie wracamy do zdymisjowanego ministra kultury. W listopadzie w Narodowej Galerii Sztuki Nowoczesnej w Rzymie otwarto wystawę poświęconą Tolkienowi. Ona zresztą teraz jeździ po całych Włoszech. Była w Neapolu, teraz jest chyba w Turynie, później ma być w Katanii. W każdym razie, oficjalnie wystawę zorganizowano ze względu na 50. rocznicę śmierci Tolkiena, ale minister San Giuliano, który jak już wiemy potrafił na żywo opowiadać różne obciążające go rewelacje, określił tę inicjatywę jako prezent, chociaż później od razu dodawał, że oczywiście premierka wcale o to nie prosiła. Przygotowanie wystawy pochłonęło 250 tysięcy euro. I nie do końca widać, na co w zasadzie poszły te pieniądze. No bo w sąsiednich salach na co dzień można oglądać pracę na przykład Modiglianiego, Duchamp, Pollocka, no po prostu tych wielkich. A tymczasem na wystawie Tolkiena było no, trochę grafik o niespecjalnie wysokiej wartości, były dosłownie wymiętolone plakaty filmowe, było parę kostiumów z planu, albo była na przykład maszyna do pinballa, czy tam flipera, jak, w zależności od tego, jak mówicie. Zresztą maszyna, na której Meloni strzeliła sobie partyjkę podczas oficjalnego otwarcia. I wszystko to może się wydawać nieco głupawe, ale w rzeczywistości jest częścią znacznie szerszego planu. Premierka nawet po wybuchu ostatniego skandalu broniła ministra, no bo był głównym wykonawcą wielkiej zmiany we włoskiej kulturze, którą ona próbuje teraz przeprowadzić. Tolkien nigdy nie sprawił, że skrajna prawica wyrównała swoje szanse na tym właśnie polu. Tak? Sztuka we Włoszech jest wciąż zdominowana jednak przez ludzi z grubsza albo bardzo wprost wiązanych z lewicą. Ale rząd Meloni stara się to zmienić odgórnie. Więc w czasie swojego urzędowania ten minister kultury wydawał dekrety umożliwiające zwolnienie dyrektorów oper, którzy mu podpadli. Albo na przykład najważniejszej włoskiej szkoły filmowej. Albo na przykład wprowadził przepisy w zasadzie uniemożliwiające zatrudnianie obcokrajowców na kierowniczych stanowiskach w muzeach, mimo że w ciągu ostatniej dekady to właśnie tacy specjaliści ściągnięci specjalnie z zagranicy wyciągnęli te placówki z takiego marazmu biurokratycznego, w które popadły wcześniej.
Albo na przykład dyrektorem RAI, czyli tego właśnie publicznego nadawcy, został człowiek, który jest przede wszystkim znany z szerzenia kremlowskiej propagandy. I w momencie, w którym został dyrektorem, no to z głównej anteny telewizyjnej poznikali czołowi dziennikarze. W ostatnim ruchu przed złożeniem dymisji Sangiuliano podpisał jeszcze takim rzutem na taśmę nominację dla kilkunastu różnych osób do komisji, która ma decydować o państwowych dofinansowaniach do produkowanych filmów. I wśród tej szerokiej grupy jest na przykład były działacz CasaPound, któremu nawet nie chciało się ze swojego oficjalnego Instagrama wykasować własnego zdjęcia, na którym po pierwsze wyciąga rękę w faszystowskim salucie, a po drugie w tle pomiędzy różnymi innymi flagami jest też taka, która oczywiście jest czerwona, ma w środku białe koło i w środku tego koła czarny krzyż celtycki. Nowy minister kultury, co prawda nigdy nie skończył żadnych studiów, ale aktywnie działał w tej samej faszystowskiej młodzieżówce, która organizowała obozy hobbitów i na hymn wybrała sobie nazistowską przyśpiewkę. I najwyraźniej to są wystarczające kwalifikacje, żeby takim ministrem zostać. I czemu to wszystko jest istotne? No bo Giorgia Meloni jest najskuteczniejszą polityczką skrajnej prawicy w całej Europie. Mimo że jeszcze do wyborów 2 lata temu jej partia szła z hasłem, które co prawda zostało wymyślone jeszcze przez Mazziniego, czyli bohatera wyzwolenia Włoch, ale jednak powszechnie jest kojarzone z przedwojenną faszystowską propagandą. Mimo że jeszcze w czerwcu musiała się tłumaczyć z ujawnionych nagrań, na których członkowie jej młodzieżówki zostali przyłapani na skandowaniu Sieg Heil oraz jeszcze też wielu innych rzeczy. Mimo że marszałkiem Senatu zrobiła polityka, który po pierwsze kolekcjonuje popiersia Duce, a po drugie publicznie potępiał ataki partyzantów na stacjonujących we Włoszech podczas II wojny światowej niemieckich esesmanów, no to mimo tego wszystkiego sama Meloni od dawna pilnuje się, żeby już po pierwsze nie rozpływać się w telewizji nad Mussolinim, jak to robiła w przeszłości, po drugie, żeby przekonywać, że jest otwarta na działanie z różnymi środowiskami i że nie jest żadną faszystką, tylko patriotką. I tak sprawnie gra do wspólnej bramki w polityce unijnej, że jest z absolutnie otwartymi ramionami przyjmowana przez praktycznie wszystkich politycznych przywódców Europy, czego na przykład nie doświadcza żaden inny lider skrajnej prawicy na tym kontynencie. We własnym kraju jest w dodatku, pomimo licznych skandali, bo jest ich sporo w ciągu ostatnich 2 lat, jest szefową naprawdę bardzo popularnego rządu. No więc kapitalizuje to, między innymi nawiązując do swojego dzieciństwa. Meloni od 1998 roku organizuje tak zwane obozy Atreju. To są dokładnie takie same festiwale jak te obozy Hobbita, tylko że tutaj nazwa nawiązuje do głównego bohatera niekończącej się historii, czyli dla pokolenia <laughs> urodzonego w latach 80. takiego dzieła kultury, który zdobywa złoty medal w absolutnie każdych zawodach na nostalgię.
I interpretacyjnie włoska skrajna prawica robi z tą niekończącą się historią dokładnie to samo, co z Władcą Pierścieni. Czyli fantastycznemu światu grozi zagłada z powodu pożerającej go nicości, no i według faszystów ta nicość symbolizuje nowoczesność, której tylko oni sami mogą dać odpór. I przez lata na ten festiwal przyjeżdżały osoby niespecjalnie szeroko znane poza kręgami skrajnej prawicy. Ale im bardziej rosła popularność samej Meloni, im bardziej rosła też jej władza, no to tym wyraźniej się to zmieniało. W zeszłym roku gośćmi honorowymi byli Elon Musk oraz urzędujący jeszcze wówczas brytyjski premier Rishi Sunak. Więc możemy tak naprawdę tylko zgadywać, kto pojawi się na Atreju w tym roku, w grudniu, bo to zawsze jest organizowane tuż przed świętami. Czyli ostatecznie, jak widać, te obozy hobbitów odniosły jednak pewien sukces i może nie zmieniły kultury, ale doprowadziły w końcu do przejęcia we Włoszech władzy przez skrajną prawicę po raz pierwszy od upadku Mussoliniego. Co najprawdopodobniej najmniej podobałoby się jednej konkretnej osobie, czyli właśnie Tolkienowi, który owszem, był zażartym katolikiem, był konserwatystą, ale nigdy nie krył się z tym, że gorąco nie znosił faszystów.